Dzień dobry, witam. Kłaniam się niziutko. Kochani, lato. Normalnie sensacja, rewelacja. W końcu można wyjść tak w letnim ubraniu, no bo przecież to leży, że tak powiem, wszystko w szafie i co? I czeka na to lato. No nawet na bosaka mi się udało wyjść na te ciepłe płytki. Momencik, już troszeczkę się przesunę. O, żeby mnie było widać. Kochani, zaczynamy z kijkiem. Dzisiaj w środę. Ja się tu przesunę. O, zaczynamy z kijkiem. O, o, moja ręka. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja, kochani, w dwa tysiące dziewiętnastym co cztery miesiące pracowałam, taką miałam lekką pracę z nożykiem, nie? No i chyba mi to stary ból wrócił. Muszę go rozruszać, rozmasować, wygrzać i przejdzie. Może na kogoś przejdzie, <laughs> ze mnie wyjdzie. O. Także ćwiczymy delikatnie dzisiaj, elegancko, spokojnie. Wdech, wydech. No ale no niesamowite, no zobaczcie, no w końcu ciepło. dwadzieścia osiem stopni u mnie na balkonie. Chociaż nie jest upalnie. Troszeczkę taki wiaterek jest lekki, ale jest, tak jest przyjemnie, o. O, bo to później, kochani, jak jest tak samo jak jest z mrozem, jak i z upałem, każdy się prześ-, każdy się ściga jeden z drugim, kto, u kogo jest wyższa temperatura. Bardziej ciepło lub bardziej zimno. Uff. O. Uff. A ja, kochani, robiłam krokiety wczoraj. Boże, jakie te krokiety, dużo roboty, ale jakie to jest dobre. Jakie to jest smaczne. Takie kurczaki ugotowane, znaczy miałam taką kurę rosołową. Rosół się ugotował, później, że tak powiem, mięso zostało zdjęte, zamrożone, no i tu przemielone, bułeczka dodana, warzywka to co było w zupie, w rosołku znaczy. I do tego usmażone naleśniki, zawinięte mięsko, przyprawione, podsmażone później w jajko, bułkę. Posłuchajcie, ale to jest tak syte, to, no jeszcze może poćwiczmy z kijkiem. To jest takie jedzenie, tylko troszeczkę brakuje mi, słuchajcie, czerwonego barszczu. Są tutaj czerwone buraki surowe. Znaczy najbardziej popularne są już takie gotowane. Oj, oj, muszę się tu przesunąć. Bo to tak jak wiem, że w Lidlu ileś lat temu koleżanka robiła jakąś taką sałatkę z tych gotowanych buraków. Ja myślałam, że ona tak te buraki gotuje, a ona zawsze w Lidlu kupowała. No to tutaj jest dużo. To znaczy w Edece. Głównie w Edece. Bogusiu, dzień dobry. W pierwszych słowach mego listu witam Bogusię. <laughs> Bogusiu, Trzeba walczyć, nie trzeba się poddawać i trzeba iść do przodu. No i robić swoje. Robić swoje. I nie patrzeć na to czy na tamto, tylko cały czas. Ale to Bogusiu, to ja mówię do ciebie, kieruję do ciebie, a mówię do nas wszystkich i do siebie również. To nie ma co kombinować, się poddawać, żeby ktoś nami sterował, manipulował. Nie. Słuchajcie, najważniejsza jest nasza wolna wola. Jak postanowimy, tak ma być. Nasza wola. To ma być nasza wola. A nie ma manipulacja, nie? Nie ma manipulacji. Koniec z manipulacją manipulacji. Stawiamy, tupiemy nogą na manipulację i stawiamy e, granice. Stawiamy szlaban. Heleno, dzień dobry. Helena przepiękny komentarz napisała, kochani, na temat tolerancji. Tak jak wam rzuciłam ostatnio hasełko. Dziękuję, że to właściwie wybrzmiało. Tak, tolerancja się skończyła. Jak zginęły paczki z okolicznych domów. I już, posłuchajcie, koniec z tolerancją. Nie ma. Ha. A tak to było piękne zaufanie. Bo my możemy mówić na temat tolerancji, bo jakiej nie mamy. Z nią nie mamy do czynienia, to znaczy nie musimy jej sprawdzać, tak? Czyli tolerujemy. Ale wybryki chuligańskie nie tylko toleruje się do momentu. Okej, dobra, to teraz tak. Raz, dwa, trzy, raz. I tak, posłuchajcie, stoimy sobie tak i wyciągnięte ręce. O, tak daleko, wysoko. Jak najdalej. O, i jak najdalej. Zaraz będziemy dłonie ćwiczyć. Sylwusiu, dzień dobry. Anusia, dzień dobry. Gabrysiu, dzień dobry. Kochani, do tych, co mam się odezwać, odezwę się, ale to już, kochani, z Polski. Także czekajcie, odezwę się. Także tu proszę się nie stresować. Och. Tereniu, dzień dobry. Moniczka z Terenią, dzień dobry. O, o, Krystynko, dzień dobry. <laughs> Częstochowy witam, Bożenko. Bożenkę z Częstochowy witam, Bożenkę z Zamościa witam, Bożenkę z Lublina witam, Bożenkę z Warszawy, kochani, Bożenek dookoła. I to takie same fajne babeczki. Same fajne. Uff, Izuniu, dzień dobry. Izunia jak miała dziewięć lat, Izunia jest tutaj pod niemieckim niebem, tylko tam bliżej morza. <laughs> Jak miała dziewięć lat, to wyjechała do Niemiec. Czyli i jak to mówiła, trzydzieści siedem lat już jest w Niemczech. No, kochani. Izuniu, pozdrawiam serdecznie. Kochana, to, że jesteś w Niemczech, ok. Najważniejsze, że nie zapominasz o ojczyźnie. Nagrywasz sobie po polsku. Pijesz, widać, tak jak widzę w filmików twoich, lubisz dobrą kawę. I to o to chodzi. Uśmiech rano, zadowolenie, kochani, to jest to.
Ok. A teraz, kochani, zanim będziemy ćwiczyć ręce, no to sobie weźmiemy jakiś taki stołek, z którego się możemy przytrzymać i będziemy robić wymachy nogami. Raz, raz, dwa. Kochani, wymachujemy tak wysoko, na ile możemy. I to nasza gimnastyka, którą wdrażamy, żeby była codzienna, czasem na weekend wolny, to kochani, o to chodzi, żeby ją wdrożyć. Zbudować nawyk. Uff, raz jest gorzej, raz jest lepiej, ale spokojnie budujemy. Uff, uff. To teraz sobie wyobraźcie, jakby było, jakbyśmy mieli przestać pić kawę. To też nie jest tak prosto, prawda? Jak rzucić palenie. Najpierw sobie trzeba to uświadomić w głowie. I to samo jest z odchudzaniem. Ja to bym nie nazwała tego odchudzanie, tylko wysmuklenie. O. Także pora wysmukleć, ale najpierw trzeba sobie to w głowie ustawić. Tak jak wspominałam, podpowiadałam, najpierw odstawić cukier. Nie jest prosto, nie jest łatwo, ale można. Ok. Teraz o, odstawiamy moje krzesełko. A nie, a ja sobie siądę i teraz będziemy ćwiczyć dłonie. Uwaga. Najpierw tak. O, o, teraz kółeczka. Do zewnątrz, do wewnątrz i do zewnątrz. O, tu gdzieś mnie blokuje. Dłońmi, dłońmi. A teraz tak, na zmianę. Same dłonie. I teraz posłuchajcie luźniutko. Luźniutko wstrząsamy. Wstrząsamy. Okej. Okay. Fajnie, tu się mogę oprzeć. I teraz, kochani, przeplatamy palce. O, i robimy o, o. Raz, dwa, trzy, cztery. Tymi splecionymi rękami. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tło muzyczne, jak tam sroka się raz odezwała, więcej nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Filipie, dzień dobry. Marcinie, witaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. O, jakie fajne ćwiczonko. I teraz, kochani, mamy te splecione ręce i robimy taki obrót. O, zobaczcie.
O, no kochani, półtora roku ćwiczenia, takiego ćwiczenia nie było. No jak to? Widzicie, kochani? Kreacja. <laughs> A, potrzeba matką wynalazku. Uwaga. Dalej mamy splecione, to robimy teraz koło w drugą ręce. Rę, w drugą stronę, przepraszam. <laughs> O, widzicie? Nawet zadyczki można dostać. I wyrównywanie oddechu. Okej, i luźniutko. I teraz, o, o, boli mnie, boli. Luzujemy. O, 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 teraz zobaczmy tak. O, takie. Dzyń, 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 dzyń. Prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Tak odkręcamy, zakręcamy. Luźno palce, odkręcamy, zakręcamy. I rozluźniamy. Dobra, opukiwanką. Najpierw klateczka. O, jak dudni. Mm. Dobra, tutaj wątroba i inne narządy wewnętrzne. Opukujemy. I tak wyobrażamy sobie, jak ten do naszego tłuszczyka. Ja tutaj do swojego mówię, halo, halo, asio, asio. Tutaj asio, asio, asio. Zamieniamy się w mięśnie. Dobra, teraz węzły wartownicze. dwadzieścia razy. I teraz pod pachą. I pod kolanami. Ok, kochani, i teraz tak. Opieramy się o ściankę. I teraz będziemy, pod, tak, podpieramy ręce. Tutaj kładziemy ręce na talii i noga do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, teraz druga. Raz, dwa. Można się oprzeć. Trzy, cztery, pięć. I z powrotem prawa. Raz, dwa. Można palce obciągnąć. Trzy, cztery, pięć. Opierając się ciałą, ciałem <laughs> i głową o ścianę, robimy wymachy nóg. Dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, dobrze. A teraz, kochani, powoli kładziemy ręce na podłogę. Raz, dwa, trzy, cztery. Opieramy się.
Uff, jak się ktoś nie oprze, to niech sobie kucnie, oprze ręce o podłogę i robimy koci grzbiet. Raz, dwa, głowa no, między ręce, trzy, kolana prostujemy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze dwa, dziewięć, dziesięć. Mario, dzień dobry, bo ciebie jeszcze nie witam. Mariolu, Jadwigo, <laughs> witajcie panie. Okej, kochani, a teraz tak, biodereczka mamy sobie tak, robimy kółeczka. Jak to było od przedszkola do Opola, kiedyś był taki program, no to my tu w ramach od przedszkola do Opola. <laughs> Od Niemiec do Polski. <laughs> Joasia, Australia, dzień dobry. Uff. Uff. Bardzo się cieszę, bo można powiedzieć, mój pierwszy obraz pofrunął do Joasi, do Australii, bo to był słonecznik pod polskim niebem. No, polski słonecznik pod polskim niebem, kochani. To tak ma być. To ta energia popłynęła. Okej. I teraz jeszcze, kochani, tak już na zakończenie. Podchodzimy do ściany. Ręce stajemy tyłem. Ręce przed siebie i raz, dwa. Robimy skręty. Trzy, cztery, pięć, sześć. I tak patrzymy, jak talia nam wyszczupla. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze dyszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kochani, ja Wam dziękuję. Do zobaczenia. Pa!